Serdecznie zachęcam wszystkich księży proboszczów, wikariuszy, osoby życia konsekrowanego, a nade wszystko wiernych świeckich, którzy przecież są tą największą, najliczniejszą częścią parafii, jakże często bardzo zaangażowani w to, aby ta parafia żyła pełnią życia, aby przekazywana Ewangelia była wcielana w życie, aby ta formacja była pogłębiana, a potem miłość braterska na wzór pierwotnego Kościoła. Popatrzcie, jak oni się miłują, jak tą miłością żyją na co dzień, jak ją wprowadzają w życie, jak ona jest motorem do licznych różnych działań, które sprawiają, że ta parafia nie tylko ewangelizuje, ale właśnie na bazie ewangelizacji, przekazu Ewangelii jest tym środowiskiem i wychowawczym, i w oznaczeniu społecznym, i w wielu innych wymiarach. Tak więc z całego serca zachęcam i proszę o to, aby nie zabrakło parafii, aby ich było bardzo wiele, aby jury miało spośród czego wybierać tę dziesiątkę, która znów będzie miała tego jednego lidera. Ta rywalizacja jest zdrowa, ta rywalizacja nie jest przeciwko komuś, ale jest właśnie ukazywaniem piękna tego, co dzieje się w różnych parafiach i to także dodatkowy walor tego konkursu ukazujący jego wartość.